Dobra. Powiedzcie mi, czat. Yy, wy, wy napiszcie. Czy najpierw atakujemy, czy najpierw rzucamy Yogga? I was posłucham. Pierwsza osoba, która napisze, jej słucham. Tylko nie zdążę zaatakować. A nie, dobra, zdążę, tak czy siak. No wiem, że Yogg, ale... Najpierw atak, dobra. Trarala jedyny zrozumiał. O, to może atakować. <laughs> Żabę. <laughs> Koniec? Lethal. <laughs> Dobrze, że najpierw zaatakowaliśmy. <laughs> Gdyby nie, to by nie było Lethala, bo Thanos zginął. By było, było, było do. <laughs>